Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na szybki film na temat kremów nawilżających. Zaczniemy od tych najtańszych i pójdziemy aż po te najdroższe. Od marek, które są wszechobecnie dostępne i dostępne dla Was wszystkich, po takie marki, które głównie kupicie gdzieś w perfumerii albo online, na przykład na stanie Douglasa. Pierwszy krem to krem najtańszy z całego zestawienia, jest to YVES ROCHER Hydra Vegetal. Krem, który stricte nawilża skórę. On daje delikatną barierę wzmacnia barierę hydrolipidową, daje bardzo delikatny film na skórze, który chroni tą skórę przed utratą wody. Ma delikatny, przyjemny zapach. Myślę, że świetnie sprawdzi się też pod makijaż, bo ten film, który zostawia, nie jest na tyle tłusty, żeby podkład się ważył. Klasyczny biały kolor, szybko się wchłania i jest takim kremem, który naprawdę to nawilżenie trzyma praktycznie przez cały dzień. Więc jeżeli chcecie dopiero zacząć używać jakichś fajnych kremów nawilżających, postawić taki pierwszy krok, a nie wydawać od razu tysięcy na te kremy, to YVES ROCHER będzie dobrym wyborem. Ten krem w promocji kosztuje może jakieś 39 zł, bo w normalnej cenie około 50, ale spokojnie możecie polować na promocję właśnie na stronie YVES ROCHER, właśnie na ten produkt, bo on często jest opatrzony jakimiś super ofertami. Więc Hydra Vegetal YVES ROCHER jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o ocenę i taką najbardziej podstawowe działanie. Drugi krem w zestawieniu, troszkę droższy, Moisture Surge CLINIQUE. Myślę, że to jest produkt wszystkim doskonale znany, to jest ta wersja 72 godziny nawilżenia. Krem, który ratuje także, mówiąc kolokwialnie, trochę niejednego suchara, z tego względu, że on bardzo mocno dowadnia i dowilża skórę. To jest krem, który świetnie się sprawdzi pod makijaż, bo absolutnie się nie zwija, bardzo szybko się wchłania, nie zostawia żadnego lepkiego filmu, jest świetną absolutnie bazą pod makijaż, więc jeżeli używacie nawet bardzo mocno kryjących podkładów, podkładów, które mają w sobie bardzo duże nasycenie pigmentu, to Moisture Surge będzie bardzo dobrym wyborem. Ten krem świetnie się sprawdzi przez cały rok. Pomimo tego, że on ma taką lekką, żelową konsystencję, to przez to, że bardzo dobrze dowilża tą skórę, może być też stosowany spokojnie w okresie jesienno-zimowym, żeby tą skórę właśnie zabezpieczyć i mocno nawilżyć. A jeżeli ktoś ma problemy naprawdę z suchą i bardzo wrażliwą skórą, to stosujemy, wiadomo, filtr najlepiej 50. One są już wtedy zdecydowanie bardziej tłustsze. Natomiast jeżeli chcecie już lepszy produkt niż YVES ROCHER i chcecie mocniej dowilżyć skórę, mocniej ją nawilżyć, to sięgnijcie po Moisture Surge. Tak jak mówię, świetnie się sprawdzi również jako taka baza pod makijaż, bardzo mocno dowilżająca skórę. Plus tego kremu jest też taki, że jest szalenie wydajny, dosłownie odrobina i pokryjecie całą twarz i spokojnie również na szyję.
Ze względu na to, że ja nie lubię też takich lepkich konsystencji, bardzo polubiłem się z tym produktem. I tak jak mówiłem, występuje ten teraz nowy w wersji 72 godziny nawilżenia. To nie znaczy, że przez 72 godziny macie nie myć twarzy, bo już się pojawiły takie pytania. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że nawet po umyciu twarzy ta twarz dalej jest nawilżona. To nie działa tak jak antyperspirant. Działa przez 24 czy 48 godzin, czy 72. Możesz się nie myć i dalej pachniesz. To nie o to chodzi. To chodzi bardziej o tą kwestię długotrwałego nawilżenia twarzy, nawet po zmyciu makijażu i bardzo dokładnym, dogłębnym oczyszczeniu. Kolejny krem to ESTEE LAUDER. Krem, który ja bardzo lubię, krem, który stosuję już dość długi czas. Jest to Hydrationist. Krem, który jest bardzo niedoceniany i bardzo zapomniany. Z tego względu, że pojawiła się linia Daywear, wszyscy przeszli na tego Dayweara, bo tam wyciąg z ogórka, normalizacja wydzielania sebum. Taki krem, który też bardzo dobrze nawilża i świetnie się sprawdza pod makijaż. Natomiast Hydrationist został gdzieś tam zapomniany i w perfumeriach już go raczej nie dostaniecie. Ewentualnie gdzieś tam w sklepach firmowych wolno stojących ESTEE LAUDER czy multibrandach powinien jeszcze być krem, który fantastycznie nawilża skórę. To jest już typowy krem, on ma bardzo taką zbitą konsystencję, biały. To jest już moje drugie opakowanie tego produktu i on występuje w bodaj dwóch wersjach. Do skóry normalnej i do skóry suchej. Ja mam tą wersję do skóry suchej, z tego względu, że ja jestem wiecznie wysuszony. I w takim okresie jesienno-zimowym do wiosny skóra potrzebuje naprawdę mocnego nawilżenia, dlatego też sięgam po tą wersję mocniej nawilżającą, taką dotłuszczającą nawet tą twarz. I on się świetnie sprawdza nie tylko na dzień, ale i na noc. Tutaj nie ma informacji na temat filtrów. Natomiast ze względu na użyte składniki, najczęściej jest to filtr siódemka, więc mimo wszystko na to powinniśmy położyć jeszcze jakiś bloker, czy to 25, czy 35, czy 45, bo się pojawia teraz w ESTEE LAUDER, też 45 czy 50 właśnie z linii Daywear. Na Hydrationistę mimo wszystko powinniśmy położyć. Natomiast jeżeli szukacie takiego kremu, który będzie taką szklanką wody dodatkową i delikatnym natłuszczeniem dla skóry, to Hydrationist będzie super. On też bardzo dobrze sprawdzi się pod makijaż, bo na nim też Wam podkład nie będzie zjeżdżał, nie będzie tak mocno i agresywnie pracował. Mało tego, on nie spowoduje też zważenia podkładu, więc śmiało Wam polecam. On jest już droższy, bo kosztuje bodaj 289 zł. Natomiast produkty ESTEE LAUDER to też osoby, które używają, wiedzą, że są bardzo wydajne, jeżeli się używa według zalecenia producenta. Jeżeli chodzi o kremy, powinniśmy nałożyć wielkość monety. I to nie chodzi o to, że ona powinna być nie wiadomo jak gruba, tylko po prostu wielkość monety rozcieramy w dłoniach, wklepujemy w skórę, wmasowujemy i mamy nałożony krem. I dzięki temu on też nam na dłużej wystarczy.
Ostatni krem w zestawieniu, najdroższy krem. Bardzo niedoceniany krem, krem, który przez wielu złośliwców jest nazywany złotą wersją kremu Nivea, co jest absolutnie bzdurą. To oczywiście krem de la Mer, marki La Mer. Najbardziej popularny chyba krem, silnie nawilżający i regenerujący skórę. To jest ta podstawowa wersja, czyli krem de la Mer, bo wersji jest 5, o różnym wykończeniu, o różnej konsystencji. Natomiast one wszystkie mają główne zadanie: nawilżyć i zregenerować skórę. I te produkty absolutnie to robią. Więc jeżeli macie zdecydowanie większy portfel, bardziej zasobny i chcecie używać naprawdę dobrego kremu, który mocno Wam zregeneruje skórę, nawet używać go jako kuracji po zimie, żeby przygotować skórę do lata, to creme de la Mer będzie wyjątkowym wyjściem. Tym bardziej, że ta wersja jest tą wersją najbogatszą, więc dla takich skór skrajnie suchych, skrajnie irytujących się, bardzo mocno działających na podrażnienia, to jest wersja naprawdę rewelacyjna. To jest taki plaster, który bardzo mocno koi skórę. Czy on się sprawdza pod makijaż? Tak, jeżeli się nie przesadzi z ilością. Producent pokazuje, że powinniśmy tą szpatułką, która jest dołączona do kremu, zanurzyć ją, wyjąć to, co tam jest na tej szpatułce, czy niewielką ilość. Rozłożyć na dłoni, rozgrzać i dopiero go wgnieść w skórę. A wszyscy go stosują tak, wiecie, paluchem, rozkładamy na ten i dopiero. No to przez to później się okazuje, że no, ten krem, nie wiem, zapchał mnie, czy powoduje, że podkład się nie trzyma. No przez to się nie trzyma, że się nie stosujemy zaleceń producenta. Albo mamy skórę skrajnie tłustą i krem de la Mer absolutnie wtedy się nie sprawdzi. Z tego względu, że on jest właśnie kremem bardzo, bardzo zbitym. Wasz wybór, po który krem sięgniecie. Teraz zbliżamy się do wiosny i moja rekomendacja tutaj absolutnie to jest CLINIQUE Moisture Surge. Właśnie wiosna, lato będzie super wyjściem, a później możecie śmiało sięgnąć po Hydrationistę albo krem de la Mer. Jeżeli chodzi o YVES ROCHER, to jest taki dobry początek w stronę kremów nawilżających, żebyście nie sięgali po to, co gdzieś tam macie dostępne pod ręką w drogeriach wszelkiej maści, wszelkiego typu, czy to w Rossmannach, czy w Super-Pharm, czy w Hebe. No bo te kremy, no umówmy się, nie zawsze są też najwyższej jakości. Natomiast to jest taka czwórka, którą ja osobiście sprawdziłem, osobiście na sobie przetestowałem. I jeżeli produkty działają na skórę męską, która jest znacznie grubsza, znacznie bardziej wymagająca, to uwierzcie, że na waszej też się sprawdzą. Tyle ode mnie na temat kremów i zapraszam Was do oglądania poprzednich filmów i następnych, które już niebawem się pojawią. Trzymajcie się ciepło, cześć!